Siemanko, YouTube, w dzisiejszym odcinku kolejne Q and A, odpowiem na czternaście z Waszych pytań, które zbierałem na Instagramie. Jeżeli chcecie zadać mi pytanie, to nie przegapcie i zaobserwujcie mnie po prostu na Instagramie, bo tam właśnie będę zbierał do kolejnego Q and A, które będzie pewnie na dniach. W sensie na dniach będę zbierał pytania. Jaki jest Twój dzienny limit kalorii, którego nie byłbyś w stanie przejeść, zakładając zasadę Pareto osiemdziesiąt na dwadzieścia, czyli jedzenie powiedzmy osiemdziesiąt procent nieprzetworzonych produktów i dwadzieścia procent przetworzonych? To podejrzewam, że tak w dłuższej perspektywie, bo nie mówię tu jednorazowo, bo jednorazowo pewnie byłbym w stanie zjeść bardzo dużo, ale myślę, że tak cztery tysiące, cztery i pół tysiąca to jest taki maks, ile byłbym w stanie jeść, żeby nie czuć dyskomfortu. W sensie myślę, że jakbym jadł powyżej czterech, czterech i pół tysiąca, to czułbym już pewien dyskomfort i, i nie byłoby to łatwo przejeść. Ale do tych czterech tysięcy kalorii nie widzę totalnie jakby mm, problemu, bo jakby już w głowie mam, co bym sobie jadł i, i no, no, no nie było to w ogóle problematyczne dla mnie, nawet jakbym jadł powiedzmy w stu procentach czysto. Kiedy stosować trening obwodowy, a kiedy tradycyjne cztery serie pod rząd? Trening obwodowy, czyli że robimy kilka serii w jednym obwodzie, czyli robimy jedno ćwiczenie, potem od razu przechodzimy do drugiego, do trzeciego i tak po kolei, a potem powtarzamy cały obwód. To jeżeli nam zależy na maksymalizacji efektów, jeżeli chodzi o kształtowanie sylwetki, w sensie budowanie masy mięśniowej czy siły, to robienie czterech serii tak klasycznie, czyli jedna seria, przerwa, druga seria i tak robimy parę serii jednego ćwiczenia, potem przechodzimy do kolejnego, to to jest lepsza opcja, a opcja treningu obwodowego będzie lepsza w przypadku, jeżeli ktoś na przykład nie ma czasu po prostu na trening, w sensie, nie wiem, ma czterdzieści pięćdziesiąt minut i musi zrobić w tym czasie trening, to wtedy taka opcja może być lepsza, ale będą przez to mniejsze efekty. I można zauważyć w ogóle często w takich planach domowych, jak ktoś zaleca, że często te plany domowe są że często te plany domowe są właśnie w formie obwodów i nie jest to optymalne do kształtowania sylwetki, chociażby dlatego w moich treningach domowych jest to w normalny sposób, w sensie, że robimy serię za serią, bo wtedy możemy zmaksymalizować tą siłę, bo jednak potrzebujemy A T P do wykonania serii. W momencie, gdy robimy ćwiczenie jedno po drugim, to z każdym kolejnym ćwiczeniem będziemy słabsi, mimo że to są ćwiczenia na inne partie mięśniowe, no to dalej jednak właśnie dostaje po dupie A T P, kondycyjnie jesteśmy jakby gorzej przygotowani już do kolejnego ćwiczenia i tak dalej. Czy zajmujesz się personalnym tworzeniem planów treningowych? Nie. Jeżeli chodzi o personalne, nie wiem, plany treningowe, diety, konsultacje, prowadzenie, to już się tym nie zajmuję i prawdopodobnie to się nie zmieni. Bardzo wątpię, żeby to się mogło <laughs> zmienić. Prowadzę obecnie cztery osoby i to są takie osoby, które już po prostu prowadzę od bardzo długiego czasu i one są, no i jakby dobrze mi się z nimi współpracuje, więc jakby nie mam zamiaru kończyć tej współpracy bez powodu, ale jeżeli ktoś szuka właśnie trenera, który mu rozpisze czy indywidualny plan treningowy, czy dietę, czy jest chętny na konsultację, to odsyłam do tych dwóch panów.
I jeżeli właśnie o nich chodzi, no to jakby to są dwie różne jakby jednostki, dwóch różnych trenerów, których równie mocno polecam. Powiedzmy, że powiedziałbym, że Krzysiek to jest taka osoba, która bardziej zna się na treningu i jest to osoba, która się na pewno bardziej zna na treningu ode mnie, w sensie programowaniu treningowym, bo no, siedzi w tym bardzo długo i bardzo dużo czyta na ten temat i też jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o kobiety, w sensie prowadzenie kobiet i, że tak powiem, merytorycznie i jakby psychicznie, w sensie ma dobre podejście do kobiet. Marcin za to jest takim trenerem, powiedzmy, który bardziej będzie, nie wiem, powiedzmy, trzymał za mordę. Ciężko mi powiedzieć, w sensie mówię, to są dwie jakby różne osoby, które um, obaj mają wiedzę, obaj mają doświadczenie, tylko po prostu w zależności od tego, co kto potrzebuje, to będzie lepszy wybór, jakby jeden albo drugi. Warto po prostu, nie wiem, do nich napisać, spytać się, pogadać i oni mają, wyjaśnią, jak to wygląda. Czy walenie konia zmniejsza efekty? I to było pytanie, które miało najwięcej łapek w górę, więc podejrzewam, że dużo osób chce znać na to odpowiedź. Więc odpowiedzmy na pytanie, czy trzepanie predatora ma jakiś no, związek z budowaniem <laughs> sylwetki, bo o tym mówimy. Jakby ja nie wchodzę w żadne inne tematy, mówię tutaj tylko o efektach w postaci budowania masy mięśniowej czy redukowania tkanki tłuszczowej. Nie ma badania, które by potwierdzało jasno, że czy masturbacja, czy uprawianie seksu miałoby wpływ czy na poziom testosteronu, czy na rozmiar masy mięśniowej i efekty, w sensie znaczący wpływ. Było jedno badanie, w którym osobników podzielili na dwie grupy. W jednej grupie bodajże przez trzydzieści dni no, osoby badane musiały się powstrzymać od jakiejkolwiek aktywności seksualnej. W drugiej grupie robili to standardowo tak jak dotychczas. No i się okazało, że w tej grupie, w której powiedzmy była no, no była wstrzemięźliwość seksualna, to u nich odnotowano takie skoki testosteronu w okolicy szóstego, siódmego dnia i one się tak powtarzały mniej więcej co tydzień, ale one były na tyle małe, że w skali powiedzmy tego miesiąca średnio nie miały większego znaczenia. Tak pokazują mniej więcej te badania, że takie nagłe skoki, wzrosty albo spadki testosteronu nie mają większego znaczenia w mm, ogólnym rozrachunku. W sensie wiecie, o co mi chodzi, że y, jasne, może być tak, że powiedzmy y, skoczy testosteron na przykład czy po uprawianiu seksu, czy w trakcie uprawiania seksu, czy przed, y, potem on spadnie i na przykład wzrośnie poziom prolaktyny, ale mm, średnio dziennie nie ma to żadnego znaczenia. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że lepiej jakby tego nie robić na parę godzin przed treningiem, właśnie dlatego, że może wzrosnąć poziom prolaktyny, będziemy bardziej senni, będziemy mniej uważni i no ogólnie jakby hormonalnie nie będziemy przygotowani aż tak do wysiłku, więc to jest jedyna rzecz, na którą bym uważał, ale to też jest bardzo subiektywne i osobliwe i to chyba Bardziej ma znaczenie to, co w kto wierzy. W sensie, jeżeli ktoś wierzy w to, że brak aktywności seksualnej mu pomoże, to prawdopodobnie mu pomoże, a jeżeli ktoś uważa na odwrót, to prawdopodobnie będzie na odwrót. Możesz zdradzić, ile kofeiny będzie mieć twoja przedtreningówka? Będzie to dwieście miligramów kofeiny. Według mnie jest to taka optymalna dawka, bo zarówno powiedzmy taka pięćdziesięcio-sześćdziesięciokilogramowa kobieta, no to wiadomo, że jeżeli ktoś jest bardzo czuły na kofeinę, no to wywali go z kapciów, ale dla większości będzie to skuteczna dawka, dlatego że skuteczna dawka to jest około od trzech do sześciu miligramów kofeiny na kilogram masy ciała przed treningiem, więc dla powiedzmy no siedemdziesięciokilogramowego czy faceta, czy kobiety będzie to właśnie te trzy miligramy. I tu uważam, że lepiej dać mniej tej kofeiny i na przykład jeżeli ktoś będzie chciał więcej, to nie wiem, czy sobie dupnie jeszcze monsterka do tego, czy wypije kawę, czy nie wiem, weźmie kofeinę w tabletkach oddzielnie, to już co kto woli, a ciężko byłoby zmniejszyć tą dawkę, więc te dwieście miligramów według mnie jest to optymalna właśnie dawka, porcja na przedtreningówkę. Moje pytanie dotyczy pory dnia na trening. Czy ma znaczenie, o jakiej porze trenujemy? Czy ma to jakiś wpływ na efekty i w jakim odstępie czasowym od posiłku powinno się trenować? To czy pora dnia ma znaczenie? Ma indywidualnie znowu, czyli jeżeli ktoś lepiej się czuje i ma więcej mocy wieczorem, to będzie miał prawdopodobnie lepsze treningi wieczorem. Jeżeli ktoś rano, to lepiej rano. Tu bardzo, znaczy mówię tutaj za siebie, że u mnie to bardzo jest takie, mm, że tak powiem, psychiczne nastawienie, że ja na przykład robiłem treningi powiedzmy o ósmej rano, teraz robiłem trening o siódmej rano, czy nawet o szóstej trzydzieści i ja mimo tego, że czułem się powiedzmy senny, czułem się taki trochę no, słabszy, to nie miałem gorszych wyników. W sensie jakby to było tylko w głowie, że się gorzej czuję, ale siłowo to się nie odbiło na mnie. To jest bardzo mm, związane z tym, jak my się przyzwyczajimy trenować. Ja kiedyś trenowałem tylko wieczorami i praktycznie większość moich treningów było w okolicy, nie wiem, dziewiętnastej, dwudziestej i ja wtedy miałem najwięcej mocy, super się czułem. Obecnie lepiej się czuję, jak trening robię w okolicy południa, czyli tam powiedzmy między jedenastą a piętnastą. Także tak jak się przyzwyczajimy trenować, tak powinniśmy trenować i powinniśmy wybrać taką porę, jaka nam pasuje. A jeżeli chodzi o to jedzenie przed treningiem, to też właśnie zależy po pierwsze od rozmiaru tego posiłku, no i też od tego, jak ktoś powiedzmy no szybko trawi. Załóżmy, ja muszę zjeść około dwie godziny przed treningiem, dlatego że jakbym zjadł godzinę przed treningiem taki większy posiłek, to po prostu będzie mi leżał na żołądku. I ja osobiście wolę pójść na trening nawet lekko głodny i taki powiedzmy niedożywiony, niż przejedzony. Także to też właśnie warto sprawdzić na sobie. Ja generalnie polecam jeść około półtorej, dwie godziny przed e, treningiem. Taki posiłek nie powiedziałbym, że e, ani duży, ani mały. Taki wiecie, średni. E, ważne, żeby nie miał dużej objętości, w sensie, żeby nie pakować tam, nie wiem, pół kilo warzyw e, czy, czy czegoś właśnie takiego, co się długo trawi, co ma dużo błonnika. Co było pierwsze, jajko czy kura? Twój stary najebany.
A tak poważnie to nie wiem, w sensie było jakieś żyjątko, z którego, które ewoluowało w końcu w kurę i on, w sensie, które ewoluowało w coś, co było bardzo bliskie kury, ona złożyła jajko i wyszła z tego kura, nie? No bo nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. No takie, no to jest dziwne pytanie. W sensie nie wiem, czy jest na to odpowiedź. Nie, nie googlowałem. A wy jak myślicie, co było pierwsze, jajko czy kura? Czy da się jakoś określić swój set point? Dla tych, którzy nie wiedzą, set point jest to powiedzmy taki poziom tkanki tłuszczowej, procent tkanki tłuszczowej, przy którym nasz organizm hormonalnie dobrze się czuje. W sensie mamy leptynę w normie, mamy wszystkie hormony w normie, jesteśmy w stanie ten poziom tkanki tłuszczowej utrzymać i organizm nie daje nam takiego sygnału, że jest niedożywiony. I czy da się jakoś określić? Pi razy oko. W sensie nie określimy konkretnie, że na przykład, nie wiem, dwanaście i pół procent to jest taki poziom, bo raz, że ciężko obliczyć dokładnie ten poziom tkanki tłuszczowej, a po drugie jest to bardzo zależne od wielu czynników. Przykładowo, może być tak, że ktoś powiedzmy zredukuje do bardzo niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, nie wiem, rzędu siedmiu do ośmiu procent w przypadku mężczyzn, a potem bardzo szybko przytyje, załóżmy, nie wiem, do dwudziestu procent w ciągu półtora miesiąca i taka osoba może mieć jednocześnie dwadzieścia procent tkanki tłuszczowej, czyli może być to sporo i jednocześnie będzie miała niski poziom leptyny dalej, będzie po-, poniżej normy, dlatego że za szybko przytyła. Dlatego jest to bardzo ważne, żeby po redukcji utrzymywać tą masę, tak no powiedzmy powoli robić tą masę i powoli tyć, dlatego że ten poziom hormonu leptyny nie idzie proporcjonalnie jeden do jednego do wzrostu masy tkanki tłuszczowej. Może tak być, ale nie musi. W sensie, no, no po prostu jakby poziom leptyny może być w, poniżej normy, mimo tego, że poziom tkanki tłuszczowej będzie generalnie w normie. Także to jest kwestia obserwacji przede wszystkim, jak się czujemy. I też to mocno zależy od tego, co spożywamy, no bo przykładowo może być tak, że ktoś czuje się głodny, ale jednocześnie je dużo przetworzonego jedzenia, dużo jedzenia takiego gęstego kalorycznie, przez co ciężej mu się będzie najeść, mimo, mimo takiego spożycia kalorii, a inna osoba będzie jadła bardzo dużo warzyw, bardzo dużo owoców, bardzo dużo, nie wiem, pełnoziarnistych produktów, będzie dostarczała dużo błonnika, dużo białka i będzie w stanie, nie wiem, czuć się najedzona, mimo że będzie jadła e, nawet na poziomie, powiedzmy, czy zera kalorycznego, czy nawet poniżej tego zera. Czy wprowadzenie kreatyny do diety na koniec redukcji podleje mięśnie i widocznie poprawi efekty? I na to pytanie ciężko mi odpowiedzieć, dlatego że z jednej strony tak, w sensie kreatyna jakby nabije te mięśnie, powinna być większa pełność, ale z drugiej strony działanie kreatyny jest na tyle mało widoczne, że bardzo możliwe, że w ogóle tego nie zauważysz. I tu jest jakby takie, do, do dwóch grup osób będę kierował to, co teraz powiem. Jedna grupa to jest taka, że są osoby, które mówią, że nie wiem, zaczynają kreatynę i nagle im siła rośnie nie wiadomo jak, albo w ogóle, że ich nabija nie wiadomo jak, a drudzy ludzie są tacy, że mówią, że biorą kreatynę i mają takie same efekty, jakby jej nie brali. I jedna i druga grupa się myli, dlatego że Jeżeli ktoś ma nagły wzrost siły po spożyciu kreatyny, to sobie wkręca, w sensie to jest placebo, że tej, tej osobie tak siła rośnie, dlatego że kreatyna nie jest taka mocna. Jeżeli chcemy taki mocny efe-, efektu, żeby, nie wiem, po miesiącu zażywania czegoś widzieć takie znaczne efekty, to się bierze na to sterydy, nie? A nie jakby kreatynę. Kreatynę poczuje, można by ją poczuć delikatnie, ale to nie będzie nagłe takie boom, że to, to zrobi nam robotę i, i nie wiem, zmieni się sylwetka, czy zmienią się totalnie wyniki siłowe. A te osoby z, z kolei, które nie czują kreatyny, to właśnie może być tak, że one miały duże oczekiwania, że właśnie nagle, nie wiem, dołożą dziesięć kilo na ławce w miesiąc, a tak się nie dzieje. Ale może być też tak, że naturalnie mają na tyle nasycone mięśnie kreatyną, w sensie naturalnie produkują tyle tej kreatyny, że rzeczywiście nie będą miały większych efektów. Ale mimo wszystko według mnie kreatyna to jest na tyle tani suplement, na tyle ma dużo benefitów i jest też um, zbadana dokładnie, że warto brać te trzy do pięciu gramów codziennie przez cały rok, nawet jeżeli tego zbytnio nie czujemy. Ale tu mówię, no równie dobrze to też można olać, bo to jednak jest dalej suplement. Czy spadek siły na niektórych ćwiczeniach podczas redukcji wiąże się jednoznacznie ze spadkiem mięśni? Najbardziej ucierpiały ruchy push na górę ciała po około pięć kilo w dół, waga od początku redukcji z osiemdziesięciu trzech na siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem. Czyli jakby spadło pięć kilo masy ciała i spadło pięć kilo na ławce, na, w sensie na, na, na wyciskaniach. Odpowiedź też nie jest jednoznaczna, bo pamiętajcie, że sama siła, w sensie wyniki siłowe, mają mm, dużą jakby korelację z układem nerwowym. W sensie my przyzwyczajamy układ nerwowy do danego treningu, do danych ćwiczeń, do danego wysiłku i przez to stajemy się silniejsi. To jest też odpowiedź, dlaczego na przykład trójboiści, mimo że mają dużo lepsze wyniki w ćwiczeniach, są dużo silniejsi po prostu niż na przykład kulturyści, to jednocześnie mają mniej mięśni, mniejsze te mięśnie. Właśnie dlatego, że oni głównie trenują układ nerwowy, a nie skupiają się powiedzmy na rozroście masy mięśniowej. Wiadomo, że do pewnego stopnia to idzie łeb w łeb, jeden do jednego, bo no nie ma zazwyczaj bardzo silnych i mało umięśnionych gości, tylko wiecie, no zazwyczaj jak ktoś ma bardzo dobre wyniki siłowe, to też ma sporą muskulaturę, ale może być tak, że ktoś z gorszymi wynikami będzie miał lepszą tą muskulaturę. Więc pierwsza sprawa jest taka, że na redukcji ten układ nerwowy nam trochę, że tak powiem, e, ucierpiał. Więc to, jeżeli ktoś ma spadek siły na redukcji, to nie powinien się tym martwić w trakcie redukcji, tylko raczej się powinien martwić, jeżeli ta siła nie, nie wróci do, powiedzmy, tej pierwotnej wartości w szybkim czasie. No bo to zazwyczaj jest tak, że po redukcji, nawet jeżeli stracimy trochę mięśni czy siły, to zazwyczaj w ciągu, nie wiem, miesiąca, półtora miesiąca to po prostu to wróci, bo mamy właśnie pamięć mięśniową, jeżeli już raz układ nerwowy się do czegoś przyzwyczaił, to dużo szybciej mu będzie wrócić do tego, więc lepiej byłoby to ocenić dopiero po zakończeniu redukcji. No i jeszcze kolejna rzecz, którą trzeba wspomnieć, to jest taka siła relatywna, w sensie, wiecie, jeżeli ktoś na przykład waży sto kilo i wyciska dwieście na ławce, to czy rzeczywiście spadła mu siła, jeżeli wa- ważyłby dziewięćdziesiąt kilo i wyciskał sto osiemdziesiąt, w sensie jakby dalej wyciska dwa razy masę ciała. Wiadomo, że wynik jest gorszy, ale w stosunku do masy ciała jest taki sam, więc tutaj może być tak, że jeżeli na przykład wyciskałeś sto kilo, a teraz ci spadło do dziewięćdziesięciu pięciu i masa ciała też spadła o pięć kilo, no to jakby relatywnie do masy ciała wyciskasz tyle samo, więc to też wziąłbym pod uwagę, ale mówię, przede wszystkim po prostu bym się tym zbytnio nie stresował, dlatego że redukcja to nie jest czas na budowanie mięśni czy siły, tylko czas na redukowanie tłuszczu. Kiedy na redukcji pod koniec dnia mieścisz się w zaplanowanej puli kalorii, nie jesteś głodny, ale brakuje sporo białka, zjeść coś, walnąć odżywkę i przekroczyć kalorie, czy nie przekraczać i zostawić niedobór białka? Zdecydowanie nie przekraczać i zostawić niedobór białka, dlatego że jedno, w sensie takie jednorazowe przypadki, że ktoś zje mniej białka, nie mają żadnego wpływu na masę mięśniową. W sensie to nie jest tak, że nagle wam, nie wiem, mięśnie spadną, bo raz nie zjecie białka, więc ja bym raczej to olał. Na pewno nie robiłbym czegoś takiego, że na przykład następnego dnia zjadł więcej białka, no bo to nic nie da już wtedy. Nie można, wie-, wiecie, nadrobić białka z innego dnia, innego dnia. Ehm, tylko raczej bym to olał i zastanowił się, dlaczego tak się stało, że był ten niedobór białka. Bo dobrym może być pomysłem wtedy, żeby jeść po prostu więcej białka w pierwszej połowie dnia. Czyli na przykład jeżeli na śniadanie jadłeś teraz, nie wiem, trzydzieści czterdzieści gramów białka, no to zastanowić się, czy by nie zjeść na przykład pięćdziesiąt sześćdziesiąt. I tak, żeby powiedzmy do kolacji te osiemdziesiąt procent zapotrzebowania było spełnione, tak żeby na kolację łatwo byłoby, yy, było wbić tę resztę tego białka. Także w sumie to tyle. Dlaczego twaróg jest tak mało popularny wśród kulturystów mimo wysokiej zawartości białka, niskiej kaloryki, stosunkowo dużej objętości i sytości? Jaki wpływ ma ograniczenie tłuszczu na przykład do trzydziestu gramów w diecie podczas redukcji na formę końcową w porównaniu do trzymania go na przykład w okolicy sześćdziesięciu gramów? To odpowiadając, tu mamy dwa pytania. Dlaczego twaróg jest tak mało popularny wśród kulturystów? Powody są dwa. Po pierwsze, powód jest taki, że jakby my to, co robimy w Polsce, no to bardzo często kierujemy się tym, co robią na zachodzie. Należy pamiętać, że twaróg to jest taki dosyć mocno polski, słowiański produkt. W sensie w Stanach Zjednoczonych raczej nie znajdziecie twarogu, chyba że w jakimś polskim sklepie, ale z tego co wiem, oni nie produkują czegoś takiego jak twaróg. Oni mają jakiś tam skwark, to jest bardziej taki serek homogenizowany niż twaróg, więc jeżeli wiecie, w Stanach tego nie jedzą, no to dlaczego w Polsce mieliby to jeść? W sensie to jest taka, wiecie, że okej, jeżeli jest jakiś mister Olympia i on je tak, to ja też tak będę jadł, to też tak będę wyglądał. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że nabiał w, na przykład w przeciwieństwie do mięsa może być bardziej alergizujący, może być, może powodować więcej jakichś niestrawności i problemów, więc jeżeli ktoś tego nie trawi, to po prostu tego nie będzie jadł.
Kolejna rzecz jest taka, że twaróg, okej, jest dobrym źródłem białka, ale na tym się kończy. W sensie mięso, na przykład nie wiem, czy indyk, czy kurczak, czy jakieś lepszej jakości mięso, nie wiem, typu wołowina, dziczyzna, mają dużo więcej wartości odżywczych niż twaróg. Więc jeżeli jest jakiś kulturysta, któremu zależy na jak najlepszym efektach, na jak najlepszej diecie, no to dla niego zjedzenie na przykład dwustu gramów polędwicy wołowej jest lepszym posunięciem niż zjedzenie dwustu gramów twarogu, mimo że, zje-, mimo że będzie to tyle samo białka. Ale też wydaje mi się, że po prostu wielu kulturystów boi się tego twarogu i jakby dalej mają takie, powiedzmy, starą szkołę, że, że, że twaróg czy nabiał to powodują jakieś, nie wiem, zaśluz-, zaśluzowienie organizmu czy jakieś inne bzdury i dlatego nie jedzą, ale są kulturyści oczywiście, którzy też jedzą ten twaróg czy jedzą nabiał w dużych ilościach. No i tyle. Czy jedzenie więcej białka niż potrzeba szkodzi? Po pierwsze to odsyłam do tego filmu, który nagrałem właśnie na temat szkodliwości białka. I w sumie to tyle. No, no odsyłam, bo tam macie odpowiedź. <laughs> I ostatnie pytanie. Hantla versus sztanga. Czy uważasz, że można mieć dobrze ułożony trening i nie używać w ogóle sztangi? Oczywiście, dlatego że dobrze ułożony trening, dobrze ułożony program treningowy to przede wszystkim ruchy. W sensie my musimy... Yy, to jest bardzo proste. Jeżeli mamy podstawowe wzorce ruchowe i jeżeli dokładamy w nich ciężaru i dokładamy w czasie objętości tego treningu, to mięśnie będą rosły. To jest jakby fundament. I czy to będzie wyciskanie hantli na, na, na ławce płaskiej, czy to będzie wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, to dla naszego mięśnia nie ma większego znaczenia, bo to dalej jest opór, dalej to jest przyzwyczajenie właśnie układu nerwowego, dalej to jest uszkadzanie włókien mięśniowych, także koniec końców to nie ma znaczenia. Jedyne co, to hantle są ograniczające w pewnych rzeczach. Przykładowo, nie zrobimy ciężkich martwych ciągów albo ciężkich siadów z hantlami. Po prostu, jakby, bo raz, że nie ma takich hantli, jeśli wiecie, jak ktoś na przykład w martwym bierze dwieście kilo w serii, no to musiałby znaleźć dwa hantle stukilogramowe. To nie jest proste, żeby, żeby to zrobić. W ogóle większość tych hantli takich nawet składanych nie pomieściłoby tyle talerzy, w sensie za grube są talerze na długość tego gryfu, żeby tyle to zrobić, więc tu już jest problem. A druga rzecz, że hantle nie nadają się na niskie zakresy powtórzeń. W sensie, jeżeli chcemy na przykład robić typowo wyciskania siłowe, to hantle nie są dobrym wyborem, dlatego że, wiecie, zarzucenie tych hantli przez to, że one są, wiecie, dwie strony działają oddzielnie, jest większy zakres ruchu, to też jest większa możliwość chociażby kontuzji. Dlatego hantle raczej bym e, używał w zakresach powiedzmy no, powyżej sześciu powtórzeń, czy nawet powyżej ośmiu powtórzeń, a sztanga daje nam te plusy, że możemy właśnie zrobić czy ciężkie wyciskania, czy ciężkie przysiady, czy, cię, czy ciężki martwy ciąg, ale znowu Jakby trzeba pamiętać o tym, że nie trzeba robić stricte martwego ciągu, żeby robić wzorzec deadliftu, w sensie martwego ciągu, czyli powiedzmy, nie wiem, wyprostowania biodra. Bo można zrobić na przykład e, R D L, można zrobić na jednej nodze. Zamiast przysiadów, e, powiedzmy klasycznych, można zrobić przysiady bułgarskie z hantlami i to również będzie dalej przysiad i ten sam wzorzec ruchowy. Dlatego też, e, czy można mieć dobrze ułożony trening i nie używać w ogóle sztangi? Można, tylko po prostu im więcej jakby mamy sprzętu i możliwości, tym, no możemy więcej z tego wyciągnąć. Jeżeli podobał Wam się ten Q and A, to zostawcie łapkę w górę, yy, odsyłam do innych filmów na tym kanale, zasubskrybujcie go i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!